Ponad 1000 uczestników Skandia Marathon Lang Team i blisko 3000 odwiedzających. To wynik zorganizowanego przez Zarząd Dróg Miejskich pierwszego pikniku drogowego w ramach społecznej kampanii Użyj dzwonka, poczujesz się pewniej. Parkiem Agrykola zawładnęli rowerzyści, zarówno ci, co ścigali się o punkty, jak i ci, którzy chcieli dowiedzieć się, jak jeździć bezpiecznie rowerem. Piknik odwiedzili wiceprezydent Warszawy Włodzimierz Paszyński oraz ambasador Holandii Marcel Kurpenschok. Nie zabrakło również sławnych dla kolarstwa postaci, takich jak Czesław Lang. Odwiedzający mogli nauczyć się kursu pierwszej pomocy, sprawdzić na własnej skórze, jakie odczucia towarzyszą im podczas dachowania i zobaczyć pokaz sprawności bojowej Straży Pożarnej. Punktem kulminacyjnym pierwszego pikniku drogowego był pokaz kaskaderski kontrolowanego wypadku drogowego z udziałem rowerzysty.
No cześć, no już jadę do ciebie. No, zaraz będę. Tak jest, dokładnie. O Boże! Ratunku! Człowieku! Wstawaj! Wstawaj! 112. Halo, tak. Hej, wszystko będzie w porządku. Ja naprawdę nie chciałem. Wszystko będzie w porządku. Panowie, ja nie chciałem, to był wypadek.
W ramach Dekady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego Zarząd Dróg Miejskich podjął się kolejnej kampanii, tym razem skierowanej do rowerzystów pod hasłem Użyj dzwonka, poczujesz się pewniej. Zarząd Dróg Miejskich korzysta z doświadczenia ubiegłorocznego i na piknikach drogowych pokazuje, uczy, jak wyglądają skutki wypadków. Uczymy zapobiegania tym wypadkom, ale też pokazujemy, jakie są ich skutki. Osoby, które w ubiegłym roku uczestniczyły w takich piknikach, mówiły, że to doświadczenie, ten pokaz wypadku nauczy ich bardzo wiele. Dlatego też w tym roku będziemy kontynuować te pokazy. Tym razem z udziałem rowerzysty, z uwagi na to, że kampania jest poświęcona właśnie rowerzyście. Jeździmy obok siebie. Samochód, rower, tramwaj, autobus. Na siodełku jest człowiek, za kierownicą jest człowiek, za pulpitem tramwaju też jest człowiek. Razem jedziemy do pracy, razem wracamy z pracy, razem jedziemy na majówkę i chcemy, żebyśmy razem z tej majówki wrócili do domu.
W tym roku Zarząd Dróg Miejskich w ramach kampanii społecznej Użyj dzwonka, poczujesz się pewniej zorganizuje jeszcze dwa pikniki 22 czerwca i 1 września. Obecność obowiązkowa.